Cześć, z tej strony. Nie. Musi być Siemano z tej strony Blow, a to kolejny odcinek kwadratowej masakry.
I believe I can fly.
Zginiesz.
Leci! Dup. Zostałem w miejscu. A... Okej, okay, jeszcze raz, never mind.
<laughs> Leci!
No znów się nie udało.
To może skocz i kliknij tą. O, dawaj.
O, już lecę!
Au, au. Myślałem, że we mnie trafisz.
I believe I can fly.
Jestem pierwszy. Creeper!
Ja...
Uważaj, stary, uważaj!
Fuck! Fuck! Fuck!
Na górę jeszcze.
Na górę.
Dawaj, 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 idziemy, lecimy. Creeper!
I believe I can fly.
Jak coś, to może jakąś tabliczkę damy, że fundatorem yy, przedmiotów jest S K H.
Ej, ja wam jeszcze jedną rzecz chciałem pokazać. Tutaj, tutaj, tutaj jest w kształcie penisa, tak, <laughs> w kształcie świeczki takie zdjęcie.
No.
Właśnie to samo miałem pokazać.
I believe I can fly.
Szybko, szybko!
Czemu?
Szybko się rozbierz, szybko! Szy... Jesteśmy bliźniakami.
Wyjdź.
O.
I believe I can fly.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Co ty robisz, ziom?
Stary, kapie z sufitu!
O fuck!
Sufit je... Su... Ośmiornica!
Zamknij sufit, bo mi mokro.
Zamknij sufit, bo mi okno.
I believe I can fly.
dziesięć... LOL, skąd ona się tu wzięła? Zabij dziwkę!
Ty ją zabij.
Ja... Druga przyszła! Pa! Ty je mnożysz?
Tak, rozmnażam je, Remku.
Stary, czekaj, czekaj.
Dokładnie.
I believe I can fly.
Okej, no to mam dwa T N T, wszystkie przedmioty gotowe do pułapki. Może temu, temu gościowi tutaj posadzimy w tym domku. O,
Jak temu, jak to mój domek jest.
o shit, sorry.
<laughs> Wybuchło czy nie?
Ech, tak wybuchło.
Aha. Ale teraz T N T chyba to.
Masz.
Choć nie, pokaż.
O ja ile płytek on
Fuck, co ja zrobiłem? Nie.
O nie! <laughs>
Fuck, Creeper!
Szybko!
Nie, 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 nie! Nie.
Creeper tu idzie?
Nie! Nie!
Fuck!
Nie!
No!
Nie! On nas zabije!
Ja pierdolę!
Zabije nas! Nie!
Naprawiać szybko!
I believe I can fly.
I need diamond, diamond, diamond is what I need. Hey, hey.
I need diamond, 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 I wanna need.
I need diamond, diamond, diamond I wanna need.
I believe I can fly.
Cio.
Zgwałć mi jego krowy, proszę.
O tam, o tam.
Słyszysz, Blow?
No właśnie, gdzie, gdzie jestem?
I to poczekaj na mnie, zgwałcimy jego krowy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. O, jest.
Czekaj, Blow.
Jest.
Jego krowy czekają na faceta prawdziwego.
No to raz nie przychodź tu.
Lol. Czekaj, czekaj, ci. Krówki.
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz?
Uuuu.
I teraz pewnie połowa YouTube'a zastanawia się, co ja robię. Muuu.
A to musisz, wiesz, robić takie seg segmencje ruchowe. Uuuu.
Dobra, chodź, bo mi jeszcze usuną film. Będzie plus osiemnaście, jakieś, nie wiem, zastrzeżenia wiekowe.
Pornografii.
I believe I can fly.
Ej, Blow, chodź, nie!
Dobra.
Chodź, chodź wyżej.
Jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Tutaj.
Dobra.
Biegnij, ciekawe czy doskoczysz.
Mogę mu tu usunąć? To, to. Dobra, mam nadzieję, że się nie wkurzy. O!
Biegnij! Jestem hardcorem!
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz. Wow.
Tam jest lawa, zobacz, tam jest lawa. Popatrz, to nie były żarty.
To nie były żarty. A patrz, jak hardkory robią. Patrz, pyk, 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 pyk.
Idź.
Dziękuję.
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 I believe I can fly.
Trzy, dwa, jeden, biegnę!
O! Puj, nie. LOL, lol.
Tak, tak, tak! Udowodniłem ci!
Dobra, udało się fartem. Dobra, pewnie na jakimś smart movie. O! Pff. Je prawie mi się też.
Widzisz? Zawsze.
Dobra, prawie mi się też udało.
I believe I can fly.
Chcesz? Napra- naprawdę. Nie no, dobra, dobra.
Dawaj, dawaj! O, w dupę.
Jaki? No! Co? Co? Czemu? Jezu, ja powtórzę to drugi raz. Głupi ma zawsze szczęście. Bez obrazy, Remku, ale no kurczę, no.
Lol.
Kolejny raz w lawę nie wpadłeś. Tu... Nie wiem, czemu tak się dzieje.
I believe I can fly.
I mam dwie rzeczy, z których bardzo się cieszę, a mianowicie pierwsza to jest diam... Musisz mi przeszkadzać. To jest diamentowy miecz z... Sharpness cztery, knockback dwa, looting trzy.
I believe I can fly.
O, fuck. Mm.
Jest, wreszcie exp. Ile to... I... <gasps> Diaksy! Jest!
Jak to?
Diaksy!
Jak to zrobiłem?
Zrobi...
<laughs> X-ray.
Cheater, cheater!
I believe I can fly.
Gdzie idziemy?
Ja idę tutaj swoją drogą, coś znalazłem ciekawego.
Czemu swoją, chodź ze mną.
Nie, bo ty mi wszystko podbierasz.
No jak ty mówisz o mnie?
No podbierasz mi, taka jest prawda. I, i ja już nie będę z tą kooperował.
Kooperował. Kooperacja w Minecrafcie.
Nie mów, że to jest. Jest przynajmniej węgiel. Ja kocham węgiel. No patrz, przyszedł za mną. Jest węgiel, już Remek przychodzi. Jest, cześć.
I believe I can fly.
Tutaj, dobra. No.
Pędzę.
Co ty robisz?
No już.
Spać!
A czekaj, chwilka.
Spoczeniec.
<laughs> Bob budowniczy.
Śmieszne.
Coś tam zawsze da radę.
Zawsze da radę.
Bob budowniczy! I krzycz, nie jest sam, coś tam.
Ach, te, ach, te wspomnienia.
I believe I can fly.
A słuchaj, stary, ile robimy odcinka? Pół godziny czy więcej?
Pół godziny!
Pół godziny? No dobra!
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
I believe I can fly.
Ale fajnie się to pływa z tym, ze Smart Movie. W ogóle nie wiem, o co chodzi w tej modyfikacji, ale okej. Jest fajnie. Chciałem sobie ją wypróbować, bo sobie gram na singlu teraz. O! Ale to super wygląda. O, siła! Dobra, więc my się z wami żegnamy.
Co to?
Pływający Blow i skaczący reZi. I do, do usłyszenia, nie?
No, no, no.
No, więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. Czy mój...
A.
reZi, nie żyjesz.
I believe I can fly.
Trzy, cztery, lecimy! Fuck!
No, więc trzymajcie się, cześć. Okej, i to tyle w tym funny moment z kwadratowej masakry z sezonu drugiego. Naprawdę bardzo mi się to podobało i nie wiem, ile razy ja to puszczałem, dwa lub trzy i ciągle mi to poprawia humor. Tym wszystkim zajął się The Anteris, tym całym wykonaniem i naprawdę należy mu się wielka łapka w górę od was i ode mnie za to, co on wykonał i naprawdę zapraszam was na jego kanał. I to tyle. Myślę, że sezon drugi możemy już uważać za zamknięty i teraz tylko czekamy na sezon drugi, który myślę, że będzie równie fajny i równie będzie miał fajne momenty. Więc to tyle. Dzięki wam za obejrzenie tego wszystkiego i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!